Lenovo IdeaPad A2107A to jeden z najtańszych tabletów 7-calowych z modemem 3G. Pod względem aspektów konstrukcyjnych urządzenie wygląda dobrze. Szkielet obudowy i ramę wykonano z aluminium, tylną ściankę zaś z tworzywa sztucznego. Konstrukcja jest ciężka i sprawia wrażenie solidnej. Wszystkie elementy spasowano szczelnie. Ergonomia pracy stoi na dobrym poziomie, urządzenie jest wygodne w użytkowaniu, a ekran stawia nieduży opór pod palcem. W górnej części ulokowano specjalny panel osłaniający aparat główny i gniazda kart microSD i SIM. Jego zdejmowanie może sprawiać pewne trudności, ale raczej nie będziemy tego robić zbyt często. Tablet został wyposażony w 7-calowy panoramiczny ekran dotykowy o standardowej rozdzielczości. Matryca TN oferuje raczej wąski zakres użytecznych kątów widzenia, co zauważymy przede wszystkim w pionie. Jasność wyświetlacza jest w pełni zadowalająca, przy czym możemy liczyć na wbudowany czujnik oświetlenia. Jedną z głównych zalet urządzenia jest podwójny slot kart SIM, dzięki któremu możemy jednocześnie korzystać z dwóch sieci. Jednej z nich możemy przypisać transmisję danych, za pośrednictwem drugiej będziemy zaś SMS-ować. Funkcja dzwonienia jest zablokowana systemowo. Trochę martwi brak wsparcia OTG. To oznacza, że do tabletu nie podepniemy akcesorii zewnętrznych, a port micro USB posłuży jedynie do komunikacji z komputerem i do ładowania akumulatora. Ten zaś pozwoli nam na ponad 5 godzin zabawy przy aktywnym połączeniu 3G. Sercem urządzenia jest jednordzeniowy procesor. Wydajność tabletu, zarówno ta pomierzona benchmarkami, jak i użytkowa, jest niska. Na porządku dziennym jest drobne klatkowanie w czasie nawigacji po systemie, nie dziwią również opóźnienia w uruchamianiu aplikacji. Możemy natomiast liczyć na dużą funkcjonalność w perspektywie codziennej pracy. Przeglądarka internetowa obsługuje technologię Flash. W grach trzeba będzie się pogodzić z brakiem płynności.